O kurde.
Też bym nie chciał?
<laughs> Nie chciałeś tego pytania.
No dobra, trudno.
Jedno z trudniejszych. W sezonie 93-94 królem strzelców w Ekstraklasie był Zenon Burzawa. W jakim klubie wtedy grał?
O jest.
Wiedziałbyś, Kowal?
Mhm.
Tak?
Zenon Burzawa. <laughs> Przepraszam, nie kojarzy mi się z niczym Zenon Burzawa.
To jedno z trudniejszych pytań.
ŁKS Łódź.
Nie.
Wiedziałbyś?
Słuchaj, no. Dla mnie coś... Mi się wydaje, że on z Pniew. To nie był ten? No.
Sokół Pniewy.
Znowu miliarder Sokół Pniewy, no mówię. No to właśnie ja wcześniej...
Mogłeś odpowiedzieć, że to już padło.
Mhm. Tak, ale to Pniewy, tak.
Kurde, jestem na straconej pozycji.
On tam jak na tym stadionie się...
Nie jest dobrze, panowie.
Leszek Pisz tam, pamiętam kiedyś, kopnął piłkę i ona poleciała na cmentarz. Bo nie trafił w światło bramki.
Daję Kowala, niestety. Wojtek, no, walczymy o drugie miejsce.
Jezu.
Czyli ja liczę, że ty o pierwsze też będziesz walczył, no ale póki co muszę twoją taktykę obrać.
31. 31.
Było.